Obalamy mity, kochani. Usłyszałam komentarz, że żaden mężczyzna, przeczytałam, przepraszam, że żaden mężczyzna nie oszuka normalnej kobiety z dobrze rozwiniętymi filtrami poznawczymi. Ups! No więc to mit. Co mówi na ten temat neuropsychologia i neurobiologia? Kochani, w bio, jak klikniecie tam, możecie wejść na mój kanał YouTube, Dekoduj Narcyza, i tam pod każdym filmem, pod każdym filmem, którym um, opieram się o konkretne badania naukowe, e, odnoszę się także do ich źródeł i wskazuję, możecie w wersjach angielskich przeczytać sobie ten materiał także z tych książek. A dzisiaj powiem, dlaczego jest to mit i co mówią na ten temat badania przede wszystkim profesora Bessela van der Kolka oraz e, Judith Herman, z której wynika, że trauma przywiązaniowa i manipulacje mogą dotyczyć każdego człowieka, niezależnie tak naprawdę od jego empatii ani poziomu świadomości. Więc przejdźmy teraz do wyjaśnienia. Dlaczego to mit? Bo nawet najbardziej empatyczna kobieta, inteligentna, dojrzała emocjonalnie, świadoma, może zostać zmanipulowana, jeżeli tylko jeden z za chwilę wymienionych przeze mnie czynników będzie miał miejsce. Po pierwsze, nie zna taktyk manipulacyjnych. Nigdy nie miała do czynienia po prostu z takimi ludźmi. Nie wie, że tacy ludzie istnieją. Nie wie, że w ogóle można tak postępować. Można mówić jedno, robić drugie. Nie zna taktyk manipulacyjnych. To jest pierwszy czynnik. Jeżeli już to istnieje, kobieta nie przebywała nigdy w takim środowisku i z takimi ludźmi, nie miała do czynienia z takimi ludźmi, przepadła. Drugi czynnik. Wie, zna te techniki, ale jest w stanie otwarcia emocjonalnego, czyli na przykład po rozwodzie, po rozstaniu, w fazie nadziei, szukania miłości, no jakkolwiek. Po prostu szuka związku, ok? Trzeci czynnik, lub co bardziej chyba istotne i najbardziej istotne, to to, że agresor stosuje, jeżeli agresor będzie stosował zaawansowane techniki manipulacji, manipulacji psychologicznej. Niestety, ale to, co odróżnia silną psychicznie kobietę, to nie jest niemożność oszukania jej. To jest tylko szybsze rozpoznanie pewnych e, fałszu, okay, pewnych mechanizmów, szybsze postawienie granicy i brak potrzeby ratowania, wybielania i racjonalizowania e, przemocy. Ale nawet ona, nawet ta mądra, dojrzała, świadoma kobieta, zdrowa emocjonalnie, psychicznie, pod każdym względem, względem i silna, stabilna, zanim zrozumie schemat, może zostać chemicznie i psychicznie wciągnięta, zawłaszczona.